Witajcie, moi kochani. Oczywiście, jak zawsze z kawusią. Tam słychać Wojtka. Zostały mu rolety przysłonięte, został zamknięty w pokoju w łóżeczku. I czekam, aż zaśnie. Już odstępujemy od usypiania, że leżymy, głosiamy i takie tam różne. W małym pokoju zamknął się mąż, bo mąż jest teraz na urlopie. Coś jeszcze miałam powiedzieć. Tak, mąż jest na urlopie, Krystian jest w szkole, za niedługo w sumie wróci. Jakoś tak szybko kończą te lekcje. Wydawało mi się, że w czwartej klasie to już tam parę godzin ładnych posiedzi, a to w sumie... Kalendarz wisi. Tu mam urząd pracy wpisany. Chyba nie jest chętny jeszcze Wojtek na spanie. Tak słucham, słucham i chyba niekoniecznie. Chyba jeszcze nie ten moment. Nic, zobaczymy zaraz. Na razie leży sobie, ma tam bajeczki odpalone. Więc albo się położy, poogląda i zaśnie, albo będzie marudził i trzeba będzie go wypuścić. Jako że mój mąż ma w tym tygodniu urlop. Druga sprawa, że mamy dzisiaj wtorek. Ktoś wyrzucił z łóżeczka Wojtek. To wyrwałam się dzisiaj na ciuchland, który mamy po złotówce. Tak jak już raz był jeden filmik. Mówiłam, wydaje mi się, że mówiłam, że będę się starała raz na jakiś czas pójść, a że jednak mąż dostał urlop, więc postanowiłam to wykorzystać i wyskoczyć. Fakt faktem, dużo nie kupiłam. Wydałam tylko 20 zł, więc 20 rzeczy dzisiaj mamy. Sobie nawet 3 rzeczy kupiłam. Nawet takie. No ale dobra. Wyciągam po kolei, bo już Wojtek mi zbuszował tak tą siatkę, że wszystko rzuciłam tak, jak złapałam. Pierwszą rzeczą to są takie piżamkowe spodnie w Star Warsy. Zastanawiałam się, jak on się nazywa. Nie wiem, chyba nie ma tu napisane. Takie zwykłe. Oczywiście za złotówkę. Rozmiar też nie patrzyłam. Szczerze mówiąc, to nic nie przyglądałam z rozmiarów, bo tyle ludzi było, matko, tyle ludzi było, tak mi się nie lubię, jak tyle ludzi jest. Firma Avon, co najlepsze. 135, 140 rozmiar. A zaraz Wam powiem, czy mamy tu skład. Skład mamy, teraz szukam Polski.
100% bawełny. <clears throat> Albo będzie miał po domu takie spodenki, albo będzie miał jako piżamkę. To jest pierwsza rzecz, jaką wzięłam. Drugą rzecz to jest taka kamizelka na jesień, zwykła. Taki kolor u Was bardziej niebieski, tutaj mam bardziej turkusowy, także dla Krystianka. I to jest wrapping jakiś. Wcześniej kosztowała 10 zł, teraz mamy złotówkę, 152 rozmiar. Myślę, że na jesiennego latanie po dworze będzie w porządku. Następną rzeczą mamy dla Wojtusia. I tu już mamy jakiś pajacyk. Zaraz zobaczę, czy jest firma. 100% bawełny. H&M. Takie z H&M-u. Bez stópek. Nogawki są tylko bez stópek. Taki zwykły do spania. Następną rzeczą wszyscy wybierają się do Primarka, który został otwarty w Polsce, więc i ja byłam w ciuchlandowym Primarku. Zapłaciłam za to całą złotówkę na rozmiar 92 i to jest taka bluza Wojtusiowa z takim misiem. Szyno taką bluzę ma i powiem Wam, że bardzo nam się super sprawdza na takie jesienne wyjścia, gdzieś na dwór czy gdziekolwiek polatać. Następną rzeczą Reblen. To chyba też w Primarku można kupić. Ja tu widzę 86 rozmiar. Nie wiem, czy będzie na niego dobra. Zwykła biała koszula. Może będzie miał na jakieś święta. Zobaczymy. Kolejną rzeczą mamy dla Krystianka drugie takie spodnie właśnie, gatki. Firma Tu, Batmany. Więc myślę, że będzie zachwycony. W ogóle takich spodenek mam aż 4. I tu już widzę właśnie następne. Tu już takie bardziej typowo piżamkowe. Spidermany, także firma Tu. I one już wyglądają tak. I mają nogawki ściągacze. Takie śmieszne gatki. Na pewno mu się spodobają. I ostatnie to już są Jurassic World. Także z firmy Tu. Czyli tu musi fajne rzeczy do spania dzieciom robić. Tu taki wzór i też mamy ściągacz. Myślę, że będzie zachwycony Krystek, bo w sumie podskoczył i te spodnie robią mu się piżamowe, przykrótkie. A koszulki jeszcze tam w porządku, chociaż on jakie kakałko To tak to brudzi, że w większości koszulki piżamowe są do wyrzucenia, bo ja się nie mogę na nie patrzeć. Są tak uwalone, tak się nie da tego doprać, że mówię, no cóż. Więc już po prostu moje jego piżamki są łączone. Och, muszę się kawę napić. Następna bluza dla Wojtusia, chociaż rozmiar powiedziałabym troszkę przyduży. O, jest nawet imię jeszcze dziecka. Wiktor. Trójka, więc wydaje mi się, że to chodzi o wiek 3 latka. 100% poliester, made in China. Nie prasować. Myślę, że na wiosnę spokojnie sobie będzie mógł założyć. Trochę Wojtkowi jak zwykle podkupiłam, bo chyba dla Wojtka najłatwiej kupić. Kolejną rzecz mamy Next. Rozmiar zaraz, wiecie co, nic z rozmiarów nie patrzyłam, po prostu wizualnie. 86, wizualnie patrzyłam, czy będzie w porządku. Taka wojskowa, fajna, z gwiazdką bluza, gwiazdka taka welurowa. Co my tu dalej mamy? Kolejna bluza. Jakby Wojtek miał mało bluz, więc ma teraz multum, już po prostu kolejna z Nexta. I mamy, nie wiem jaki rozmiar, rozmiar X, także 86. No ale to już taka też fajna. Po domu, na dwór. Dzieci się brudzą, Wojtek się brudzi. Teraz mamy H&M bodziaki. Takie. Długi rękawek, paseczki, w prążki. I jeszcze jedne bodziaki. A dzieci, powiem Wam, że nie było jakoś tak rewelacyjnie. Rozmiar 100, cokolwiek to oznacza. Tu już widzę, że będą na pewno przydługie. Tu coś tutaj chyba ma, a tu włos jakiś. Oczywiście to wszystko i tak pójdzie do prania. Więc pewnie zaraz, chociaż nie, teraz już nie odpalę pralki, bo Wojtek śpi. Następna koszulka. Firma Reblen, Primarkowa. Taka już w klimacie świątecznym, przerażająca.
Sam raz na Wigilię. Rozmiar 92. Czyż nie uważacie, że będzie bardzo słodko wyglądał w Wigilię w takiej koszulce? Co my tu jeszcze mamy? Zaczekajcie. Aha. No ładno. Następną rzeczą wzięłam taką kaszkietówkę. Wiem, że lato się kończy i nie wiem, co to jest za rozmiar tej kaszkietówki. Pisze, że uniwersalny rozmiar, ale podobało mi się połączenie tego pomarańczowego napisu, czarne i tu moro. Myślę, że Krystianowi się spodoba, a jak będzie na Krystiana za mała, to po prostu sobie poleży. Może na przyszły rok będzie Wojtek w niej latał. Następną rzeczą wzięłam, może nie są rewelacyjne, może nie są piękne, ale pomyślałam, że za złotówkę na przyszły rok będą w porządku do latania, takie do ciuchania na dwór, do ciuchania, czyli do zniszczenia. Już raz odpowiadałam na to, co to jest do ciuchania. Do ciuchania, czyli do zniszczenia. Następną rzeczą to są trzy rzeczy moje. Mierzyłam już je, nie wiem, czy będę mierzyła Wam to, chyba że później. Na razie nie mam warunków, żeby mierzyć. Urzekł mnie kolor czerwonych spodni. I co najlepiej, najlepiej one na mnie. I co najlepsze, one najlepiej na mnie leżą. Kosztowały 10 zł. Micha. Rozmiar duży to Wam nie będę mówiła. W takim razie chowam się trochę przy tyłu. Zwykłe, czerwone, proste spodnie. Akurat nawet ich nie muszę skracać. Z tyłu może mają mniej interesujące dżety, ale jak ja to mówię, do latania są w porządku. Kolejne spodnie, które wcisnęła moje dupsko. Rozmiar też Wam nie powiem. Firmy Tu. To są takie, też tutaj jakieś dyciki ma, czarne. Zwykłe, zwykłe, tutaj już trochę przetarte, ale to nic. Nie spojrzałam. A i tak stwierdziłam, że jak cośkolwiek ten za małe, czy ten, to je wyrzucę. Zwykłe, ciemne, takie leginsy. Spoko, mąż powiedział, że spoko leżą. Trochę bym powiedziała, że w nogach może wolałabym luźniejsze, no ale dobra. Wypiorę i pomyślę. I ostatnie spodnie.
Nie wiem jakiej firmy. Rozmiar też Wam nie powiem. A po co macie wiedzieć, że mi dupa przytyła. Patrzę, czy... Kappa. Fajne spodnie, też takie rurkowate, ale moja dupa się nie zmieściła mnie. Dobra, nie będę przeklinać tak. Tutaj na dole takie śmieszne mają, ale moim planem było... A, bo to sobie ktoś podszył. Chyba że to chodziło, żeby o takie wywijać. Może i tak. No dobra, nieważne. Jako że się nie zmieściłam w nie, tu są widzę bardzo niezniszczone, to tak myślę sobie, że Emilka, jak to obejrzałaś, to daj znać, czy mam wpaść z tymi spodniami, żebyś sobie przymierzyła. Będę wiedziała, czy oglądasz moje filmiki. Myślę, że ona spokojnie w nie wejdzie, a jak nie, to może będzie miała komu sprawić, a jak nie, to po prostu pójdą na kontener. I tyle z moich zakupów. 20 zł wydałam. No przepraszam, jeszcze mężowi kupiłam kurtkę przeciwdeszczową, ale nie wiem, gdzie ją rzucił i już nie będę latać, szukać. I tak. Dużo ludzi było, ja nie lubię, jak jest tak tyle ludzi. Ciężko było mi coś znaleźć. Dla dzieci w sumie nic takiego ujmującego nie było. Myślałam, że dla Krystiana znajdę jakieś spodnie dresowe, takie do ciuchania, czy po domu nawet właśnie, no ale złapałam te 4 piżamowe, więc będzie spoko. Coś moje włosy dzisiaj takie już się powoli prostują. W ogóle tak gorąco było w tym ciuchlandzie, jeszcze w tej maseczce. Maseczkę miałam całą zgrzaną, spoconą od tego chuchania. I chyba tyle z ciekawości. Idę może... Nie, nie idę montować. Idę naszykować obiad. Dzisiaj jemy resztki. Mamy rosół z niedzieli. Dzisiaj mamy wtorek, więc prawdopodobnie zrobię pomidorową. Mamy do tego makaron. I mam jeszcze parę pulpetów w sosie pomidorowym, więc jako że ja świetnie z resztek robię obiad na czteroosobową rodzinę, więc dogotuję makaron, mięsko podziubię. O, mogłam wziąć ser do starcia. No.
No nic. Podziubię to mięsko i ogarnę je. Ogarnę je, ale powiedziałam, ogarnę je. Podziubię to mięsko i po prostu będzie na czteroosobową rodzinę, starczy nam to. A później po południu biorę się za zmielenie ugotowanego mięska. Ja sobie tak zbierałam, jak gotowałam zupy mięska. I mam oskubany indyczek i oskubany kurczaczek. Do tego mam marchewkę z rosołu i są ugotowane ziemniaki i będę robiła pyzy z mięsem. Tak dawno u nas nie było, a mam w planie dzisiaj to zrobić, ponieważ jutro jadę do Lublina na moją pierwszą jazdę. Się nie mogę doczekać, jednocześnie mam przerażenie. Jadę tam po deklerek na turystycznej i tam będzie pan na mnie czekał. Podobno pan jest bardzo stoicki, spokój ma i ma bardzo dużą cierpliwość do nauki ruszania, zatrzymywania, ruszania, zatrzymywania. Więc na pewno Wam opowiem, jak mi to szło. No, może nie będę się pogrążać. <laughs> Tak całkowicie. Może pan to przeżyje razem ze mną. W ogóle nie wiem, czemu to jest na pierwszy rzut rzucone w Lublinie. Miało być w Łęcznej takie początkowe lekcje i... Więc dlatego muszę ogarnąć chłopakom obiad na jutro. Ojej. Ojej, przepraszam, w ogóle taka jestem zmęczona. Gdzieś źle spałam w nocy. A jeszcze wczoraj okna myłam. I niestety moja ręka wieczorem już to odczuwała. O kurczę. Moja ręka już to odczuwała, już musiałam wieczorem posmarować, bo mnie bolała. No dobra. Idę dopić kawę, coś zrobić. Metki podrywać z ubrań. No dobra, no to trzymajcie się. Jak Wam się podobało, to oczywiście. Nie no, może jeszcze na... No dobra, może... Dobra, pożegnam się, a może jeszcze po tym pożegnaniu się będzie... Co będzie? Co będzie? Mierzymy tych dwóch par spodni. Może Wam pokażę, jak wyglądam. Nie wiem, czerwone mi się podobają na moim dupsku. <clears throat> Ciemne może... W sumie nie wiem, bo nawet nie oglądałam się w lusterku. Tylko ja w sumie założyłam, mąż powiedział, że spoko. Więc jak mówi, że spoko, to... Chociaż nie wiem, czy można mu ufać. <laughs> No i trzecie spodnie, no niestety moje nie weszłam. Ale to nic, w ogóle się nie przejmujmy, co tam. Tyle ubrań nie wchodzę w domu, więc... No dobra. Pa!